Jakich piłkarzy potrzebuje Ł K S? Kontrakt Piotra Głowackiego z Ł K S-em został przedłużony o rok. Tym samym nowa umowa trzydziestotrzylatka będzie obowiązywać do końca czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. To dobry ruch, ponieważ Ł K S potrzebuje takich piłkarzy jak Głowacki. Oczywiście były kapitan Stali Rzeszów jest zawodnikiem o ograniczonych możliwościach, który powyżej pewnego poziomu się nie wzbije. Przede wszystkim pokazał to sezon dwa tysiące dwudziesty trzeci dwudziesty czwarty. Ł K S wówczas spadł z hukiem z Ekstraklasy, a jednym z głównych winnych takiego stanu rzeczy był Głowacki, który popełniał niezliczoną liczbę błędów i w banalny sposób dawał się mijać kolejnym rywalom. Jednocześnie to najstarszy gracz w kadrze Ł K S-u, który ma na swoim koncie najwięcej, bo aż sto dziewięćdziesiąt występów na boiskach pierwszej ligi. Wiadomo, że bardziej doceniani i popularni są piłkarze, którzy grają na fortepianie, niż ci, którzy go noszą, natomiast dla optymalnego funkcjonowania drużyny gracze pokroju Głowackiego są równie istotni.